Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj mówimy na temat długu. Dług budzi skrajne emocje i wszyscy zawsze obawiają się długu. Natomiast wzrost zadłużenia jest typowo, typowym zjawiskiem występującym na etapie coraz bardziej rozwiniętej gospodarki. Z pewnymi po drodze problemami, jak zwykle. Przez jednorazowe wydarzenia, negatywne ustawodawstwo, głupotę rządową. I teraz pytanie, czy dług z natury jest dobry lub zły? Jeżeli dług jest dobrze zarządzany, z punktu widzenia kosztu obsługi jako procent dochodów budżetowych, to nie ma problemu. Problem jest, pojawia się ze względu na wydarzenia jednorazowe, różnego rodzaju szoki inflacyjne wywołane czynnikami zewnętrznymi albo wewnętrznymi, na przykład świat Nixona, negatywne ustawodawstwo, zamrażanie cen. To jest świat wewnętrznej inflacji amerykańskiej, potężnego szoku inflacyjnego o, o charakterze negatywnego ustawodawstwa. I teraz tak. Sam dług my możemy spłacać, jeżeli jesteśmy zadłużeni. Mamy swoją walutę i mamy, jesteśmy zadłużeni w swojej walucie, a nie zagranicznej, to nie ma problemu. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy my musimy bawić się w japonizację gospodarki. Czyli nasza polityka polega na emitowaniu obligacji i skupu przez ba-, tych obligacji przez bank centralny i zyskiem tej sprzedaży spłaca-, spłacanie tego długu. To jest wypłaszczanie efektywnej krzywej rentowności i to nam bardzo ogranicza ekspansję bankową i ekspansję gospodarczą. Więc to nie jest tak, że własny dług nie jest problematyczny. Nie jest problematyczny w rozumieniu takim, że naprawdę trzeba się bardzo postarać, żeby zbankrutować z własnym długiem. Są jakieś pewne scenariusze jednorazowe, wojenne, legislacyjne, które mogłyby doprowadzić do różnych perturbacji. Natomiast ciężko stworzyć ten problem, jeżeli dług jest w naszej walucie. Długi zagraniczne są problemem. Więc Polska musi być ostrożna, jeżeli chodzi o pożyczanie nawet na nisko oprocentowane kredyty w euro od Unii Europejskiej.
To jest problematyczne. Oczywiście one są tańsze w obsłudze dzisiaj niż dług polski. To jest jasne, ale czynniki jednorazowe mogą doprowadzić, czego nie życzę, mam nadzieję, że nie dojdzie i nie zakładam, żeby do tego doszło, jakieś tematy wojenne w przyszłości. No o tym mówi sama władza, tak? Polska, posłowie, ministrowie mówią o ryzyku wojennym, podając różne w zależności od tego, jakie są na, na stronie społeczne, raz się losuje termin dwa tysiące dwudziesty ósmy, raz dwa tysiące dwudziesty siódmy. Nikt nie jest w stanie jednoznacznie powiedzieć, czy i kiedy, i, i to jest trudne zagadnienie. Więc jest to ryzykowne, pożyczanie w obcej walucie. Natomiast dług amerykański, pomimo że jako, on jako procent P K B wydaje się bardzo wysoki, tak go odniesiemy do równych liczb, wcale taki zły nie jest. Dlaczego? Jak to wygląda? Oczywiście nie będziemy się tego dokładnie omawiali. Dzisiaj jakby mówię to w kontekście takiej krótkoterminowej nagonki na dług i strachu przed długiem. Po pierwsze, szoki inflacyjne, inflacja i rosnąca gospodarka wy-, wygładza nam dług. To widzicie Państwo szok pandemiczny. Inflacja zmienia efektywny koszt długu. Tak naprawdę ten szok został w dużym stopniu zminimalizowany. To są najnowsze dane z pierwszego kwartału dwudziestego piątego roku. To jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że, że jeżeli my zwrócimy uwagę na koszt obsługi zadłużenia jako część dochodów podatkowych, no to widać, że ona jest znacznie niższa niż to, co było w latach osiemdziesiątych, połowie osiemdziesiątych czy wczesnych dziewięćdziesiątych. Więc nawet jeżeli my z tymi wartościami wrócimy do tych wartości historycznych, szczytowych, czy to były jakieś bardzo złe lata dla, czy lata dziewięćdziesiąte, czy osiemdziesiąte, czy to były jakieś tragiczne lata dla gospodarki? No nie. Mieliśmy wcześniej szok inflacyjny oczywiście, ten przełom lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, natomiast to nie był tak problematyczny świat, jak mogłoby się wydawać. Daliśmy sobie radę znacznie gorszą gospodarką. I ja nie bagatelizuję tematu długu. Dług będzie problemem wtedy, kiedy będzie trzeba dokonywać, nazwijmy to, inżynierii finansowej w postaci różnych form japonizacji w celu spłaty tego zadłużenia. To nam ograniczy wewnętrzny cykl kredytowy i pogorszy wzrost gospodarczy. Natomiast to nie jest ryzyko, to nie jest problem o charakterze krytycznym. Co prawda, jakieś bardzo skrajne scenariusze w postaci wojen światowych, no ale wtedy Państwo nie będziecie się obawiali tematu długu, mogłyby stworzyć różnego rodzaju problemy. Temat, warto też zwrócić uwagę, że jeżeli my mówimy o długu amerykańskim, To ponad trzydzieści, około trzydzieści procent długu, czy tam ponad trzydzieści procent długu amerykańskiego jest we władzy stanowej, federalnej, jest, nazwijmy to, w rodzinie. Ja to daję taki przykład. Więc jasne jest to, że jeżeli, że dług w rodzinie można inaczej rozliczyć, albo w ogóle go nie rozliczać. Czy ktoś się może obrazić i tak dalej. Ważne jest rozliczanie długów w kontekście międzynarodowym, czyli w stosunku do właścicieli długu amerykańskiego poza Stanami Zjednoczonymi i poza, mówię o osobach fizycznych i prawnych, natomiast struktury państwowe, federalne, stanowe, lokalne, jakby proces egzekwowania tego długu czy rozłożenia w czasie może być według innych zasad, co zmniejsza potencjalny koszt i to można byłoby dzisiaj zrobić. Myślę, że nie zostałoby to uwalone przez Sąd Najwyższy i stworzyłoby to znacznie lepszą rzeczywistość niż kretyńska polityka celna Trumpa, która przynosi małe zyski jako dochody budżetowe amerykańskie, biorąc pod uwagę koszt, jakie one wywołały, ograniczając setki miliardów inwestycji, opóźniając je lub likwidując, co jest widoczne w ramach danych dla drugiego kwartału P K B, które omawiałem. Te nędzne zyski na poziomie czterdziestu tam pięćdziesięciu miliardów miesięcznie to jest no, nieadekwatne. Biorąc pod uwagę po drodze perturbacje dla lokalnego rynku, globalnego rynku, krzywą rentowności potencjalną, rzeczywistość, która by, czy osłabienie dolara, tak, sztuczne, mocne osłabienie dolara, wpływa na P K B, zmienia ten scenariusz wycen. Co jest ważne? Oczywiście te wartości mogą pewnie jeszcze będą rosły przez jakiś czas. Mamy przykład Wielkiej Brytanii, że tak się stało i zaraz to pokażę i nic się strasznego koniec końców nie stało. Co jest ważne, dochody budżetowe również rosną, więc to nie jest tak, że dług rośnie, a dochody budżetowe nie. One rosną z opodatkowania firm, osób fizycznych i osób prawnych. Ten wzrost jest podyktowany też wzrostem gospodarczym tych dochodów budżetowych. Rosną z działalności gospodarczej państwa, z obszarów, gdzie państwo może uzyskiwać zyski z wydawania licencji. To jest też rozproszone przez władze lokalne. No i czasami z rynku nieruchomości, ale to głównie władze lokalne zarabiają, więc mówimy tu o zyskach federalnych, a nie stanowych. Więc one rosną i też nie zauważamy tutaj istotnego problemu. P K B rośnie nieźle, zyski i dochody budżetowe rosną całkiem nieźle i to niezależnie od polityki prezydenta Trumpa one rosną.
Więc temat długu dzisiaj nie jest problematyczny i pewnie kiedyś dojdzie do sytuacji, którą trzeba będzie interpretować z nową rzeczywistością gospodarczą, że zahaczymy o te wartości około pięćdziesiąt procent. I co wtedy? Wchodzimy na nieznane wody. Wejście na nieznane wody wymaga obserwacji jednego konkretny, jednych konkretnych ważnych danych, czyli rentowności obligacji. Jeżeli rentowność, jeżeli dług byłby naprawdę istotnym problemem, to rentowności by nam wystrzeliły. Teraz nie mogę tego, bo Trading Economic ograniczyło widok. A dług by nam wystrzelił, te rentowności byłyby dzisiaj znacznie wyższe. One są płaskie. Od dwudziestego drugiego roku tak naprawdę poruszają się płasko, nie przebijają swoich szczytów historycznych. I nie są historycznie bardzo wysokie. Te rentowności długoterminowych obligacji. Więc gdyby dług był problematyczny, one by wystrzeliły. I to jest ważniejsze do analizy. Obligacje lepiej wyceniają rzeczywistość od trzech do trzydziestu miesięcy. Przepraszam, zazwyczaj właśnie nie od trzech do trzydziestu miesięcy jak rynek akcji. To ja bym powiedział w zakresie znacznie bardziej ograniczonym, ale znacznie bardziej dokładnie. Obligacje lepiej oceniają krótkoterminowe perspektywy na poziomie długu i pewnych ryzyk, nazwijmy to kapitałowych, do dwunastu miesięcy. Więc my na razie nie musimy się obawiać długiem. Jeżeli, to też podawał Official Investment, mieliśmy yy, te koszty obsługi zadłużenia, mieliśmy wystrzał, który był od lat dziewięćdziesiątych w szczytowych wartościach, natomiast obligacje zachowały się całkowicie normalnie. Nie było jakiegoś wielkiego, potężnego szoku, który by doprowadził do, z punktu widzenia długoterminowej historii rentowności obligacji. Zachowywały się bardzo global, bardzo podobnie w stosunku do rynków rozwiniętych, też porównywanie. Obligacje powinny być skorelowane w miarę globalnie. Jeżeli jakiś rynek ma problemy, to ta korelacja zanika. Te rentowności zachowują się w sposób niepodobny, zupełnie inny niż, czyli na przykład jeżeli w Wielkiej Brytanii by pojawiły się poważne problemy zadłużenia i pojawiłoby się jakieś ryzyki, ryzyko japonizacji, te rentowności zachowałyby się znacznie bardziej w sposób szalony i inny na poziomie tygodniowych, miesięcznych zmian cen niż rentowności amerykańskie. Tych zmian dzisiaj nie mamy. Więc chociaż dług może w przyszłości stanowić problem, to w czasie najbliższych dwunastu miesięcy od dzisiaj to nie powinno być temat, który nas interesuje. Raz na jakiś czas wystarczy monitorować rentowność obligacji jako wiodący wskaźnik ekonomiczny cyklu kredytowego i który też wpływa, który też jest czynnikiem, który my oceniamy w ramach rentowności długoterminowych obligacji, jest oceniane ryzyko.
Więc jeżeli coś miałoby być nie tak, to rentowności by na to wskazywały. Dzisiaj tak nie jest. Więc dzisiaj nie musimy przejmować się tymi strasznymi informacjami. Nie mamy dzisiaj problemów z zadłużeniem, one mogą się pojawić, ale jeszcze nie teraz. I zwróćcie Państwo uwagę na to, z różnego rodzaju krzykacze na YouTubie, wieszcze apokalipsy, które mówią o długu, mówią o tym zadłużeniu od wielu, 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 wielu lat. Czy to Ray Dalio, czy Kiyosaki, czy ktoś tam. Oni mówią, przede wszystkim ci tak zwani, te tak zwane goldbacki. Zwolennicy złota, ja nie mam nic do złota, ale oni robią taką, yy, budują taką straszną historię pod tytułem, że dług jest czymś strasznym, niebezpiecznym. Nie w przeciągu najbliższych dwunastu, moim zdaniem dwudziestu czterech czy trzydziestu nawet miesięcy. Potrzeba znacznie, znacznie bardziej po drodze szalonej polityki fiskalnej, monetarnej, żeby doprowadzić do efektu japonizacji, żeby doprowadzić do bankructwa, potrzeba znacznie większego udziału zagranicz-, w zagranicznych walutach długu. Czyli rzeczywiście tworzy ryzyko po stronie innych rynków, natomiast to nie jest dzisiaj domena rynku amerykańskiego, czy jakiegokolwiek rozwiniętego rynku, ani rozwijającego się w Europie też. W Europie nie ma dzisiaj państwa, w Unii Europejskiej nie ma państwa, które ma problem z długiem. Ani Wielka Brytania, ani Kanada, ani Stany Zjednoczone to nie są miejsca, gdzie my obserwujemy Australia, Oceania, Japonia. Wszyscy mówią o Japonii, nagrałem o tym film, na Discordzie też. Japonia nie ma żadnego problemu z długiem. Tam jest normalizacja polityki pieniężnej po okresie japonizacji, co powinno wy-, wystramia nam krzywą i powoduje lepszy wzrost gospodarczy. To potrzeba czasu. Ta gospodarka potrzebuje czasu, żeby się obudzić. Po stronie wartości, to jest mieszana wartość, to jest główny udział indeksu M S C I dla Japonii. Więc dług dzisiaj nie jest problemem, nie należy się go obawiać. Inflacja dodatkowo powoduje zmniejszenie efektywne tego kosztu. Jeżeli mamy dług we własnej walucie, nic nam się strasznego tak bardzo nie stanie, chyba że wejdziemy na ścieżkę japonizacji. Ale nic się na razie nie zapowiada, żeby Polska, czy gospodarka amerykańska, czy na razie większość gospodarek europejskich miała wejść w tą ścieżkę. Przynajmniej nie w przeciągu dwunastu do trzydziestu miesięcy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.